Witam Państwa osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zapraszam na program Ekovision T V. W tym roku mija dziesięć lat rządów prezydenta Opola Arkadiusza Wiśniewskiego. To dobry moment, by podsumować dekadę jego rządów.
W ciągu ostatnich dziesięciu lat Opole bardzo zmieniło się pod względem estetycznym, ale przede wszystkim rozkwitło gospodarczo. Budżet miasta wzrósł z sześciuset sześćdziesięciu czterech milionów do miliarda ośmiuset milionów złotych. Miasto powiększyło swoje granice, powstało wiele obiektów użyteczności publicznej i komunikacyjnej. Nowe centra przesiadkowe, nowoczesne skrzyżowania, a w strefie inwestycyjnej przybyło dwadzieścia firm. Komunikacja miejska modernizuje swój tabor, pozyskując autobusy elektryczne. Wszystkie działania zostały docenione w rankingach, a Opole plasuje się w czołówce miast polskich.
W minioną sobotę w Teatrze Ekostudio odbył się spektakl Teatru Zapadnia, z którego dochód został przeznaczony na pomoc w leczeniu Jacka.
Spektakl zupełnie niecodzienny, który niedawno jeszcze wygrywał naj, najwyższe nagrody w festiwalu w Kanadzie, jednocześnie całkiem niedawno w Stanach Zjednoczonych na Florydzie. I taki spektakl gramy dla Jacka Kasprzyka, dla działacza, dla osoby, która do tej pory działała na rzecz mieszkańców miasta, na rzecz osób potrzebujących w całym naszym mieście Opole, a teraz sama potrzebuje pomocy, bo walczy z rakiem. Dlatego jesteśmy tutaj i gramy dla Jacka.
Miną lata, całe lata, każda godzina, każda sekunda. A to wszystko po to i tylko po to, żeby sprawiać mi ból.
Prezentujemy nasz spektakl, z którym trochę jeździmy po świecie. Spektakl zatytułowany Symbioza. No jest to dla nas taki szczególny moment, ponieważ gramy charytatywnie, oddajemy dzisiaj nasze serca, gramy wspólnie z Teatrem Ekostudio, gramy wspólnie z Miejską Biblioteką Publiczną, z Opolskim Teatrem Lalki i Aktora i gramy do jednej bramki, czyli pomagamy Jackowi, zbieramy pieniądze na y, operację. Jest to spektakl szczególny dla nas, ponieważ jest utkany z naszej wrażliwości, z naszych doświadczeń. Szczególny też dlatego, bo odważyliśmy się skonfrontować z tym, co trudne. Trudne szczególnie dla kobiet, bo odsłaniamy tutaj figurę matki, ale tę część mroczną, y, ciemną, czyli demaskujemy to, co jest bardzo często w cieniu i pokazujemy ten Ciemny kawałek archetypu matki.
Po spektaklu odbyła się licytacja, na którą Opolski Teatr Lalki i Aktora przeznaczył dwie lalki ze spektaklu Trzej Muszkieterowie, Miejska Biblioteka Publiczna w Opolu zestaw książek z autografami autorów uczestników dwudziestej drugiej Jesieni Literackiej, a Galeria Sztuki Współczesnej grafiki i zaproszenia do galerii. Łączny dochód ze spektaklu oraz licytacji wyniósł sześć tysięcy pięćset złotych.
W Muzeum Śląska Opolskiego trwa wystawa prac fotograficznych Stanisława Bobera, opolskiego artysty fotografa.
Pokazujemy dorobek fotograficzny Stanisława Bobera, fotografa, który przyjechał do naszego miasta w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i wykonał jedną z pierwszych dokumentacji tego naszego zniszczonego miasta, ale nie tylko. I właśnie wystawa ma trochę pokazać, że Stanisław Bober był nie tylko właśnie dokumentalistą Opola, ale również dużo szerzej traktował fotografię. Tę fotografię uprawiał przez prawie sześćdziesiąt lat. Pierwsze zdjęcia, które pokażemy, to fotografie jeszcze z jego okresu przedwojennego, z lat trzydziestych. Pokażemy Państwu wiele cykli, wiele opowieści budowanych fotograficznie przez Stanisława Bobera na tej wystawie. Prezentujemy tu ponad czterysta fotografii, a zatem będzie to, czy jest to dość duże przedsięwzięcie. I tak jak wspomniałam, traktujemy to retrospektywnie, czyli przekrojowo pokazujemy dorobek Stanisława Bobera. Zależało nam na tym, żeby to troszeczkę odczarować, czyli pokazać Państwu, jak wszechstronnym, jeśli chodzi o podejmowane tematy, fotografem był Stanisław Bober. Zapraszamy serdecznie do muzeum, by to zobaczyć, by tego doświadczyć i w zasadzie chcemy Państwu udowodnić, że, że Stanisław Bober wykracza znacznie poza tę rolę dokumentalisty miasta.
Nieuchronnie zbliża się zima, a zatem czas na wymianę opon w samochodach.
Dwa dni temu spadł śnieg, pierwszy taki, no można powiedzieć, godzinę może padał, ale ludzie już zaczęli się po prostu zjeżdżać, telefony się uruchomiły i już po prostu ruch mamy cały czas.
W jakim celu wymieniamy te opony?
Dlatego, ponieważ się zmieniają warunki atmosferyczne, ten asfalt też jest już innej temperatury, ta guma inaczej już się lepi, można powiedzieć, do tej drogi, a opony zimowe i opony letnie są z całkiem innej mieszanki. I tak samo jeszcze jest bieżnik całkiem inny i po prostu te bieżnik po to są letnie i ten bieżnik jest dostosowany do lata. I są inne w ogóle tyrowki, inne nacięcia, tak samo w zimowej. I zimowa jest dostosowana do tego, żeby też mogło i po asfalcie jeździć, i w śniegu, żeby się nie zakopywała i nie boksowały koła.
Niektórzy kierowcy preferują opony wielosezonowe. A jakie jest na ten temat zdanie mechaników?
Wielosezonowość to tylko sprawdza się całkowicie w dużych miastach, gdzie zaraz śnieg zostaje usuwany, i w zasadzie jedziemy po mokrym, a nie po śniegu i błocie. Aczkolwiek i tak ta opona nie będzie bardzo dobrze sprawdzała się ani w lecie, ani w zimie. W lecie będzie się zużywać, bo będzie miększa niż letnia, ale za twarda na zimę.
A zatem nie ma co oszczędzać na bezpieczeństwie i warto raz na jakiś czas zainwestować w opony zimowe.
Jak co roku na opolskim Toropolu ruszyło wielkie ślizganie. Opolanie całymi rodzinami weszli na lód.
Długa kolejka ustawiła się do kasy biletowej i wypożyczalni łyżew. Mieszkańcy Opola, spragnieni zimowej rozrywki, tłumnie przybyli na lodowisko, aby aktywnie spędzić niedzielę. Obiekt zlokalizowany przy ulicy Barlickiego posiada taflę o wymiarach trzydzieści na sześćdziesiąt metrów i jest miejscem zarówno treningów opolskich hokeistów, short tracku i sekcji jazdy figurowej na lodzie. Toropol działa niemal przez cały rok, oferując korzystanie z tafli lodowej również w okresie letnim.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam na dalszą część programu i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. Dziś o wyborze Trumpa i euforii PiSu w Sejmie. Polska partia urządziła w Sejmie klakę na cześć zagranicznego polityka. PiS się cieszy z wygranej Trumpa, jakby wygrał on wybory w Polsce. Wiwatować na cześć zagranicznego polityka wypada tylko wtedy, gdy zrobił coś ważnego i dobrego dla naszego kraju. Amerykanie urządzili na Kapitolu owację na stojąco Wałęsie, ale stanął przed nimi we własnej osobie i dziękował za wsparcie Solidarności. Donald Trump ma szansę na takie przyjęcie w Polsce, jeśli zrobi dla naszego kraju coś konkretnego, bo wygłaszać peany to za mało. Nawiasem mówiąc, Trump podczas wizyty w Polsce nie omieszkał uhonorować Lecha i Solidarności w obecności jej historycznego przywódcy. To było jednak lata temu. Dziś mówimy o Trumpie po przejściach, nabuzowanym i triumfującym. Powoli krystalizuje się jego ekipa rządząca. Znani są już niektórzy kandydaci na kluczowe stanowiska. Pojawia się jednak pytanie, kto będzie nowym sekretarzem stanu czy obrony. Gdy poznamy ostatecznie kandydatów i doradców, zarysuje się kontur prezydentury Trumpa. Jak dotąd nie wycofał się on z obietnic, które nas szczególnie interesują, czyli z deklaracji, że doprowadzi do zakończenia wojny w Ukrainie w ciągu jednej doby. Od początku była to pusta obietnica, ale sprawa ma wagę fundamentalną, więc będzie się do niej bez przerwy wracało w mediach i dyplomacji. Myślę, że problem Trumpa polega na dwóch rzeczach. Po pierwsze, To zaufanie, które powoduje, że osobiste interesy utożsamia z interesami Ameryki. Gra na siebie, a roi mu się, że jest głosem całej Ameryki. Po drugie, że nie potrafi działać zespołowo. Są jednak tacy, którzy mają nadzieję, że w drugiej kadencji Trumpa Biały Dom zapełni się pragmatycznymi ludźmi. Inaczej mówiąc, że Trump okaże się dojrzałym realpolitykiem. Ale to mogą być pobożne życzenia, oby polityczny realizm zwyciężył. Czy tak będzie, zobaczymy już w przyszłym roku. Dziękuję Państwu za uwagę.
Marek Trejda, Miejski Rzecznik Praw Konsumentów w Opolu. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Mamy w Polsce dwoistość prawa, przynajmniej tak twierdzą znawcy tematu. Najlepszym przykładem tej rozbieżności w prawie jest sprawa byłych posłów Kamińskiego i Wąsika. Jedna izba twierdziła, że są posłami, druga izba, że nie są posłami. I ja podejrzewam, że ta rozbieżność interpretacji wędruje w dół. Pan rozstrzyga sprawy między konsumentem a sprzedawcą. Czy zauważył pan no, trudności w pracy? Krótko mówiąc, jak się dzisiaj pracuje rzecznikowi praw konsumentów?
Nie, nie zauważyłem takich trudności, natomiast rzeczywiście mamy do czynienia z taką specyficzną sytuacją, ponieważ od stycznia ubiegłego roku obowiązują przepisy ustawy o prawach konsumenta. Tam jest uregulowana odpowiedzialność sprzedawców za towary, które sprzedają konsumentom. I teraz wcześniej, jeżeli zawieraliśmy umowę przed pierwszego stycznia dwudziestego trzeciego roku, to wówczas, jeżeli tacy konsumenci trafiają do nas do biura, to analizujemy ich sprawę i staramy się im pomóc w oparciu o przepisy kodeksu cywilnego i odpowiedzialności sprzedawcy z tytułu rękojmi. Od tej daty, czyli od stycznia dwudziestego trzeciego roku, mamy do czynienia z niezgodnością towaru z umową.
Mhm.
To jest ta odpowiedzialność ustawowa przedsiębiorcy, a te przepisy po prostu migrowały z kodeksu cywilnego, możemy tak się wyrazić, do ustawy o prawach konsumenta.
Czyli w prawie konsumenckim pan się teraz obraca.
E, tylko i wyłącznie.
Mhm.
Zajmujemy się sprawami konsumenckimi. Wszyscy jesteśmy konsumentami. Codziennie zawieramy umowy dotyczące usług czy też zakupu towarów z przedsiębiorcami. I jeżeli po jednej stronie mamy przedsiębiorcę, a po drugiej stronie mamy konsumenta, czyli osobę fizyczną, która dokonuje jakiejś czynności prawnej, zakupuje jakiś towar, jakąś usługę w ramach zawartej z przedsiębiorcą umowy, ale dokonuje tego nie w ramach prowadzonej przez siebie działalności zawodowej, to wówczas mówimy, że taka sprawa ma charakter konsumencki.
Mhm.
I z takimi sporami trafiają konsumenci, a konkretnie rzecz ujmując mieszkańcy Opola do nas, do naszego biura, ponieważ jesteśmy właściwi dla mieszkańców Opola.
Przed nami wzmożony, tak podejrzewam, okres zakupów przed świętami wielkanocnymi. Przed czym by pan przestrzegł naszych widzów?
Proszę Państwa, to zależy, w jaki sposób dokonujemy tych zakupów i od tego możemy, jak płacimy i gdzie tak naprawdę dokonujemy zakupu.
Jak płacimy?
Jeżeli dokonujemy zakupu w sieci, czyli zawieramy umowę na odległość, to musimy o tym pamiętać, że zawsze przysługuje nam prawo do odstąpienia takiego, od takiej umowy w terminie czternastu dni.
Mhm. Mhm.
To jest takie prawo dla konsumenta do namysłu. Ono wynika wprost z przepisów ustawy o prawach konsumenta. Niekiedy spotkamy się z wyjątkami, że nie będziemy mogli zrezygnować z takiego zakupu, ale to są sytuacje, w której na przykład zamawiamy jakiś produkt, który jest spersonalizowany, jakąś bransoletkę z grawerem, jakiś, jakąś koszulkę z nadrukiem.
Mhm.
Wówczas nie będziemy mogli skorzystać z takiego prawa odstąpienia od umowy. Natomiast dokonując zakupu w sklepie stacjonarnym, przyjęcie zwrotu towaru pełnowartościowego, bo o takiej sytuacji teraz mówimy, to jest, czy też jego wymiana na inny towar, to jest tylko i wyłącznie dobra wola przedsiębiorcy. Czyli dokonując zakupu w sklepie stacjonarnym, w siedzibie przedsiębiorcy, zawsze dobrze jest dopytać, czy będzie możliwość wymiany takiego towaru bądź zwrotu towaru. Z takimi sprawami mamy bardzo często do czynienia przy okazji na przykład świąt, okresu okołoświątecznego, kiedy dokonujemy zakupu.
No tak. Kupujemy prezent, który się nie spodobał i chcemy go zwrócić na przykład.
Dokładnie tak. I to, że niektórzy przedsiębiorcy, co możemy powszechnie zaobserwować, czyli na przykład w marketach budowlanych, czy gdzieś w sklepach odzieżowych, możemy oddać rzecz, wymienić w jakimś określonym terminie, siedmiu dni, trzydziestu dni, to jest, pamiętajmy, tylko dobra wola przedsiębiorcy i jego wewnętrzne regulaminy.
Czyli co, rachunek, paragon tutaj nie wystarczy? Bo ja spotkałem się z taką sytuacją, że nie miałem paragonu, ale miałem wydruk z konta, bo kartą płaciłem.
Mhm. Mhm.
Okej, mówi sprzedawca. A kiedy pan kupił? No miesiąc temu. O, to proszę pana już nie.
Ach, to nie wiem. Jeżeli e, mówimy tutaj, bo ta sytuacja, o której ja mówiłem, to jest sytuacja, kiedy jako konsumenci dokonujemy zakupu i po prostu rozmyślamy się, tak?
Mhm.
Dochodzimy do wniosku, że jednak nie chcemy tej konkretnej rzeczy. I wtedy jest to uzależnione od tego, w jaki sposób zawarliśmy umowę. Jeżeli na odległość, na przykład w sklepie internetowym, mamy czternaście dni. Jeżeli w sklepie stacjonarnym, zawsze trzeba dopytać przedsiębiorcę, bo przedsiębiorcy nie mają obowiązku przyjmowania zwrotu towarów pełnowartościowych. Natomiast reklamować dany towar w związku z tym, że on posiada jakąś wadę, to jak najbardziej możemy. Mamy takie prawo w tym okresie odpowiedzialności sprzedawcy za towar, to jest okres dwóch lat od chwili wydania rzeczy dla konsumenta.
Mhm.
I wtedy rzeczywiście, jeżeli chcemy zareklamować daną rzecz, nie potrzebujemy paragonu. Możemy, zawsze posługujemy się dowodem zakupu jako paragonem, bo to jest coś, no, powszechnie przechowujemy te paragony i tak dalej. Natomiast jeżeli nie posiadamy takiego paragonu, to wystarczy właśnie tak jak pan redaktor wspomniał, posiadać e, mm, potwierdzenie płatności kartą za dany towar, e, czy też powiedzmy nawet, nie wiem, oświadczenia świadków. Po prostu musimy dowieść, że daną rzecz kupiliśmy u danego przedsiębiorcy, żebyśmy mogli u niego złożyć reklamację.
A jeszcze o jedną sprawę chciałem zapytać, bo teraz przed świętami podejrzewam mnóstwo będzie takich różnych spędów, jak ja to mówię, e, takich zebrań, e, zaproszeń różnego rodzaju dostajemy w, często w poczcie internetowej. Zapraszamy do hotelu na pokaz garnków i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Czy jak w świetle prawa, tego nowego prawa wygląda kwestia organizowania takich pokazów? Wiadomo, o co chodzi.
Mhm. E, tutaj zaszły zmiany i to istotne zmiany na korzyść konsumentów. Na dzień dzisiejszy, jeżeli odbierzemy telefon i ktoś zaprasza nas na udział w jakimś spotkaniu, zazwyczaj, panie redaktorze, to nie jest informacja, że to będzie pokaz, na którym będą sprzedawane rzeczy, a taką informację powinniśmy jako konsumenci uzyskać na początku już rozmowy, tylko zazwyczaj klienci są tutaj zapraszani pod pretekstem wykonania na przykład badania wzroku, otrzymania darmowej pary okularów.
No tak.
Z takimi sprawami mieliśmy do czynienia u nas w biurze również. Te zmiany w przepisach dotyczących umów zawieranych poza lokalem przedsiębiorstwa, bo to są tego rodzaju umowy, dotyczą przede wszystkim tego, że przedsiębiorcy nie mogą na tego rodzaju spotkaniach przyjmować od konsumentów płatności za towar przed upływem czternastu dni przysługującym konsumentom na odstąpienie od umowy.
Mhm.
Tak? Więc tutaj żadnych płatności nie można przyjmować na takich spotkaniach od klientów, które odbywają się poza lokalem przedsiębiorstwa i nie można zawierać z konsumentami umów finansowych, czyli umów kredytowych.
A właśnie. Mhm.
Ale pamiętajmy o jednym. W przepisach jest również mowa o tym, że chyba że taki pokaz odbywa się w miejscu zamieszkania konsumenta na jego wyraźne zaproszenie, to wówczas, tak, wówczas już można i sprzedawać na raty, nazwijmy to w ten sposób, i przyjmować płatności od klientów.
Zbiórka w domu, prawda? Sąsiadów zapraszamy. Mhm.
Ale są to sytuacje trudne dla mnie do wyobrażenia, ponieważ nie wyobrażam sobie, żeby ktoś z seniorów z Opola, a zazwyczaj dotyczy to konsumentów w wieku senioralnym, te pokazy, zapraszał przedsiębiorcę z drugiej części kraju, żeby przyjechał do niego do mieszkania, sprzedać mu jakiś, jakąś rzecz.
Mhm. Mhm.
E, więc e, Myślę, że takie sytuacje nie mają miejsca. Także pamiętajmy, że dokonując, uczestnicząc w takim spotkaniu, przedsiębiorca nie ma prawa przyjmować od nas zapłaty za towar, nie ma prawa zawierać z nami umowy kredytowej.
To była pierwsza część rozmowy. Przypomnę, naszym gościem jest Marek Trejda, rzecznik konsumentów w Opolu. Spotkamy się jeszcze jutro, bo chciałem pana zapytać o jeszcze jedną ważną rzecz, mianowicie płatne parkingi przed sklepami. Powstają jak grzyby po deszczu. Często jesteśmy bezradni, bezbronni, ale co gorsza, nawet władze lokalne też są bezradne, bo jak się mówi, jest to teren prywatny, a teren, na terenie prywatnym właściciel może robić co chce. A zatem płatne parkingi przed sklepami. Co w tej sprawie może zrobić Rzecznik Praw Konsumentów? Bardzo dziękuję, zapraszam jutro na godzinę osiemnastą.
Dziękuję uprzejmie za rozmowę.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Sala Muzeum Śląska Opolskiego tego dnia dwa tysiące trzeciego roku była wypełniona uczestnikami spotkania prawie w pełni. Zapraszam. O, widzi pani, tam jest jeszcze jedno wolne miejsce. Ostatniego uczestnika wprowadza dyrektorka muzeum. Witam oficjalnie wszystkich Państwa, miłośników poezji i literatury w muzeum, na spotkaniu pod tytułem Portrety słowem malowane. Otworzyła spotkanie pani Krystyna Lenart-Juszczewska. Głos zabrał pierwszy z gości, poeta i redaktor Kazimierz Kowalski. Jedni malują pędzlem, a drudzy malują piórem i ja właśnie jestem takim malarzem. W skupieniu przysłuchiwali się jego słowom pozostali goście spotkania, oczywiście pod czujnym okiem kamery telewizyjnej. Ja jak ja, ale spytajcie siedzącego obok, jak on maluje słowem. I wskazał na Zbyszka Bednorza, także poetę. Siedzący w środku opolski poeta poczuł, że teraz na niego przyszła kolej. No to trzeba będzie wstać. Na sali wśród zgromadzonych zobaczył Elżbietę Kampę, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu, która szykowała się do zadania pytania. Dostrzegł ją również Kazimierz Kowalski, który pomyślał: dobrze, że pani Elżbieta mnie nie zadała pytania, bo musiałbym pewnie długo odpowiadać. Głos zabrał Zbyszko Bednorz, który nie bał się żadnych pytań i, jak na tytuł spotkania przypadło, umiał pięknie malować słowem.
Mówił tak malowniczo, że nie tylko panie siedzące pod portretem słuchały go z ogromnym zainteresowaniem, a wydawało się, że i pan z obrazu go słucha. Do słów kolegi dołączyła Irena Wyczółkowska, również poetka i eseistka. Ja pisząc, to w swoich wierszach myślę obrazami. Spotkanie malarstwa ze słowem malowanym wzbudziło tyle emocji, że zrobiono przerwę, żeby przy kawie, herbacie i wodzie już indywidualnie kontynuować rozmowy o tych gatunkach sztuk.
Pewien facet na portalu randkowym znalazł złom, a konkretnie złą żonę.